Czemu za wszelką cenę chcecie mnie wciągnąć w grę, która mnie nie dotyczy i w gruncie rzeczy mało obchodzi?
Ta gra dotyczy cię bardziej niż sądzisz. Chcesz powiedzieć, że masz gdzieś konflikt zakonu i wiewiórek? Chcesz powiedzieć, że wszystko ci jedno? A twoja kochanka, Triss Merigold?
To prywatna sprawa. Chcę zniszczyć salamandrę. Oto mój cel.
Salamandra ma mocodawcę. Osobę, która jest na tej sali lub o której się tutaj mówi. Siedzisz w tym wszystkim po uszy, wilku, czy to ci się podoba, czy nie.
Kim tak naprawdę jesteś? Tylko nie kręć, kamracie.
Pracuję dla wywiadu Temerii. Wykonuję bezpośrednie polecenia króla. Szukam zdrajców, sprzedawczyków i obcych agentów. Jestem szpiegiem.
Wysoko postawionym szpiegiem.
Nie przeczę. Chcę ci zadać niedyskretne pytanie. Płazy, o które mnie pytałeś, to sprawa osobista, czy, że tak powiem, ideologiczna?
Sprawa osobista.
Możesz wyjaśnić?
Okradli mnie i zabili osobę, którą zdążyłem polubić. Wystarczy?
Rozumiem. Dziękuję za szczerość.
Wybacz, jeszcze porozmawiamy.
Mów śmiało, Geralt. Byle nie o polityce, mam już tego serdecznie dość.
Spokojnie, chciałem porozmawiać o królewnie.
Żadnej polityki.
Chciałem zapytać o klątwę.
Ciszej do cholery. Napiłbym się jeszcze czegoś mocniejszego. No dobrze, pytaj.
Czy królewna miewa dziwne sny?
A skąd ja mam to wiedzieć do cholery? Już dawno nie rozmawiałem z Addą na osobności, bez towarzystwa tych nadętych dupków z zakonu.
Może zauważyłeś jakieś inne podejrzane zachowania?
Geralt, twoje pytania ocierają się o zdradę stanu.
Velerad, nie pytam z chęci zdobycia wpływów politycznych, ani z perwersyjnej ciekawości.
O ile wiem, nasza słodka królewna jest teraz zupełnie normalną dziewczyną. Normalną pod względem fizycznym, bo w główce jej się trochę poprzewracało.
Jest agresywna? Miewa stany lękowe?
Agresywna? Owszem, bywa. Ale jak na rozpuszczoną pannicę, to nawet w normie. Sam nie wiem, jest taka...
No, jaka?
Jak na mój gust...
No powiedz w końcu.
Brak jej solidnego rżnięcia, męskiej ręki.
Ta.
Muszę iść. Do zobaczenia.
Bywaj.
Wiedźminie, podejdź bliżej. A ty, Dewet, przynieś mi wina. Od tamtego pazia na drugim końcu sali.
Wasza wysokość?
Teraz, kiedy pozbyliśmy się Deweta, możemy rozmawiać swobodnie. Powiedz mi, Geralcie, jak to jest z Wiedźminami? Tylko nie próbuj się zasłaniać kodeksem.
O co pytasz pani?
Jaki masz stosunek do polityki? Dla mnie polityka jest jak schadzka z kochankiem, zgadzasz się?
Tak, rzeczywiście dostrzegam podobieństwa.
Opowiem ci żarcik, Wiedźminie.
Świetnie, uwielbiam żarciki.
Hrabina mówi do hrabiego. Hrabio, może podam obiad? Bez sensu. To może, hrabio, pójdziemy na spacer? Bez sensu. No to może opowiem zagadkę? Dobra, niech będzie. Hrabio, co to jest? Ciepłe, owłosione i wchodzi do dziury. Chuj. A nie, bo myszka. Mysz w piździe bez sensu.
Bez sensu.
Nieważne. Wróćmy do naszych kochanków krążących po sali. Widzisz, Wiedźminie, polityka jest jak schadzka. Najpierw gra wstępna, spojrzenia i rozmowy. Spójrz na tę czarownicę i Leuvaardena. Następnie przechodzimy do bardziej śmiałych czynów. Macanki te sprawy, <laughs> rozumiesz. Trochę jak nasz szlachetny Erken i dworacy. By w końcu dać się ponieść żądzy i zrobić to mocno jak zwierzęta. Na koniec pozostaje smutna codzienność, wyprane z romantyzmu pasji codzienne stosunki, na przykład Velerad i Dewet.
<clears throat> Przepraszam, wasza wysokość, zakrztusiłem się.
Jesteśmy dorośli, Geralcie. Oboje wiemy, że wszyscy to robią.
Masz rację. Polityka i seks sprowadzają się w sumie do jednego. Do pieprzenia. Mogę zadać pytanie?
Dobrze, pytaj.
Jaki jest stosunek króla do spraw, o których rozmawiamy? Mam na myśli politykę.
To nudne pytanie. Zgłodniałam, a na tym przyjęciu nie ma nic dobrego do jedzenia. Przepiórcze języczki już mi się przejadły, jaja jesiotra też. Mam ochotę na... Wiem. Jeśli zgadniesz, na co mam ochotę i przyniesiesz mi właściwą potrawę, odpowiem na twoje pytanie.
Zaraz wracam.
Słucham cię, Wiedźminie.
Orientujesz się może w gustach kulinarnych królewny?
To nie jest lekki i przyjemny temat. Pogadamy, jak załatwisz mi jakiś mocniejszy trunek.
Dobra,
W gardle mi zaschło. Bez czegoś mocniejszego nie będę strzępić języka.
Spokojnie, grododzierżco. Impreza dopiero się rozkręca.
Słucham cię, Wiedźminie. Dobre, ale niezbyt mocne.